Cześć, tutaj Kasia z Pracowni MK. Dzisiaj w ramach przezokienkowego DT pokażę Wam, jak zrobić prezent na Dzień Mamy. Jest to kartka sztalugowa, którą można postawić, a do tego jest wykonana zakładka do książki, jeżeli Wasza mama lubi czytać. Zapraszam Was serdecznie. Zaczniemy od zrobienia bazy sztalugowej. Do tego będzie nam potrzebna baza. Moja baza ma wielkość 4,5 na 4,5 cm. I teraz otwieram taką kartkę i biguję ją na 7 cm. Zginam ją do środka. I teraz papier. Potrzebujemy papier o wielkości naszej bazy, czyli tu jest 14,5 na 14,5. I taki papier sobie teraz przytnę. Smaruję klejem tą dolną część do zgięcia i przyklejam białą kartkę o wymiarach 14,5 na 14,5. Teraz, żeby ta kartka nam dobrze stała, to tutaj zrobimy napis. Ja wybrałam sobie tutaj, już wydrukowałam. Mamo, jesteś dla mnie cenniejsza niż wszystkie skarby świata. Tutaj możecie dać cytat, tekturkę, możecie dać imię. Ok, cytat jest wycięty i jeszcze pod spód dam kolor.
Taki sobie wybrałam, ponieważ on będzie mi potem pasował do ramki. Tutaj mamy takie kwiatki mniej więcej w tym samym odcieniu, podobnym. I to będzie moja ramka. I ta ramka też będzie tutaj pod tym cytatem. Zaraz ją sobie wymierzę i dotnę sobie troszkę większy papier. To jest 12 na 2 cm. To zrobię 2,5 na 12,5. I jeszcze podniosę to na dystans. Na dystans 1,5 mm. To jest taśma piankowa, której używam, żeby podnieść jakieś elementy. Używam najczęściej 1,5 mm albo 3 mm. Wtedy te prace są bardziej przestrzenne i lepiej wyglądają. I to też jeszcze podniosę tutaj na dystans, tak samo 1,5 mm. I umieszczam tutaj w środku. O, i dzięki temu nasza kartka będzie mogła być postawiona. Raz, dwa, o. W ten sposób. Jeżeli damy ten cytat, bym dała troszkę wyżej, to ona będzie bardziej w pionie. To już od nas zależy, jak chcemy, żeby ta kartka stała i wyglądała. Ok, i teraz ozdabiamy tutaj przód. Wykorzystam teraz ten sam kolor, co był przy ramce napisu. I tutaj mam zwytnę na 14 na 14 cm. Mniej więcej ramki robię co 5 mm. Czyli jak baza ma 14,5 na 14,5, to następny papier będzie miał 14 na 14.
Teraz przyjdzie na to ten papier i myślę, że podniosę go na dystans. I tu ma 14, to zrobię tutaj 13 na 13. Albo 13,5 na 13,5. Zaraz najpierw zrobimy 13,5 na 13,5. Zaraz zobaczymy, jak to lekko. Ok, dobra. 13,5 na 13,5 i taśma dystansowa. Zrobimy sobie 3 mm, żeby to było troszkę wyższe. I teraz na to przyjdzie tekturka. Powiem Wam, za co uwielbiam takie tekturki. One już tak naprawdę no, robią robotę. Jedna taka wielka tekturka i kartka już jest zapełniona, więc tutaj dużo nie będzie trzeba, żeby to ozdobić. Na środek, jako uzupełnienie, dam napis dla mamy. Też jest on wykonany z tekturki. Na te kwiatki dałabym jeszcze półperełki. Takie tutaj jasne. Mamy raz, dwa, trzy, cztery.
Podniosę Wam tutaj, zobaczycie sobie z bliska. Tak to teraz wygląda. Z tymi półperełkami, półkryształkami, przepraszam, półkryształkami lepiej wygląda, będzie się tak fajnie mienić. I jeszcze chyba bym użyła, tu już sobie wyciągnęłam pół perełki. Zobaczymy, czy to teraz będzie pasować. Ok, ja bym tak zostawiła dwie, jako takie dopełnienie tutaj. I teraz jeszcze tak, tutaj przyjdą kwiatki. Mam takie materiałowe kwiatki. I je przyklejam wtedy na klej na gorąco. I jeszcze spróbuję tutaj dodać taką wstążkę gnieciuch, którą możecie wszystkie materiały, z których tutaj korzystam, podlinkuję Wam pod tym filmikiem w opisie, także możecie tam sobie zerknąć, jeżeli coś z tych materiałów, które używam, Wam się spodobają, żebyście wiedzieli, gdzie je można szybko znaleźć. Myślę, że taka wstążeczka będzie dopełnieniem tej kartki. Też klej na gorąco najlepiej przykleić taką, chociaż kiedyś kleiłam też na zwykły klej.
I tak prezentuje się cała kartka. I tu oczywiście potem wklejamy życzenia. Następny etap to jest zrobienie zakładki do książki. Do zrobienia bazy zakładki do książki używam papieru, który zostaje mi po wycięciu takiej bazy. On ma szerokość tutaj 6,5 cm, a długość ma 15 cm. Teraz na to przyjdzie ramka, którą wykonam również z tego papieru, który tutaj był użyty. Teraz przytnę kolejny papier, który jest tutaj użyty w kartce, tak żeby to było wszystko spójne. I zaraz sobie jeszcze to wymierzę. Jeszcze raz. Tutaj zrobimy 5,5, a tutaj zrobimy 13,5. Tutaj już nie będę dawała na dystans, ponieważ zakładka ma wchodzić do książki. Nie chcę, żeby ona za bardzo odstawała, żeby się ten papier gdzieś dodatkowo nie wyginał. Dlatego przykleję to tylko na klej. Tutaj zrobię napis. Napis taki sam jak tutaj jest dla mamy, tylko teraz użyłam tekturki. Użyję tekturki, której już ją kiedyś zabarwiłam. Ona jest barwiona tuszem.
O. Dla mamy. I jeszcze sobie pomyślałam, znalazłam takie tekturki. O. Albo może te Wam pokażę. O, te Wam pokażę, jak barwię. Wykorzystam może żółty i zaraz Wam pokażę. To jest tusz, jakiego ja używam. Do tego wykorzystuję jeszcze gąbeczkę. O, taką zwykłą, taką jak do mycia naczyń. No i będzie tak troszkę wesoło żółto. Sobie myślę, że może jeszcze dodać na tej kartce. I jeszcze bym dała tutaj chyba gnieciucha jeszcze. Tak. Zrobimy dziurkę, dziurka czym? Taką okrągłą. Zaraz tutaj sobie ołówkiem zaznaczam mniej więcej środek. Zrobimy tu. Ok. I tutaj damy gnieciucha, żeby nam pasowało pod kartkę.
I tak wygląda nasza zakładka i do niej kartka z okazji Dnia Mamy. Jeżeli podobał Wam się filmik, subskrybujcie kanał, jeżeli tego nie zrobiliście, włączcie sobie tam dzwoneczek, żeby przypominał Wam o nowych filmikach. Do zobaczenia, pa!